O, tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wygląda przepustnica po czyszczeniu. Jest bardzo ładnie wyczyszczona tutaj, także zero jakiegoś tam brudu, zero syfu, jest czyściutka.
Cześć YouTube kolejny raz, nadal w Lesznie, a dziś zajmiemy się elektroniczną przepustnicą w Pacifice cztery zero. Pokażę Wam, jak ją podłączyć i sprawdzić na stole. Zapraszam do oglądania.
I ja już ją tutaj podłączyłem zgodnie ze schematem. Tu możecie sobie spojrzeć na schemat. Przepustnica ma sześć przewodów i teraz zobaczcie sobie, na jedynce mamy sygnał jednego sensora i na czwórce mamy sygnał drugiego sensora. Ma dwa sensory położenia. Zasilanie tych sensorów ma na pinie drugim pięć woltów. Masę ma na pinie szóstym, czyli sensory zajmują tutaj cztery przewody. Zasilanie, masa i dwa wyjścia. Natomiast silnik ma tutaj wyprowadzone osobno przewody M T R plus i M T R minus, czyli piny trzy i sześć, czyli po prostu motor plus, motor minus. Tak to wygląda. I teraz podłączając zasilanie do tego silnika, komputer oczywiście tym tutaj steruje. Przepustnica się ustawia w odpowiednie położenie. No i komputer sobie odczytuje te położenie na podstawie dwóch sygnałów z czujników położenia. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tak to jest podłączone. Tym razem wykorzystałem dwa kanały oscyloskopu, żeby podłączyć obydwa sensory naraz, żeby widzieć, co się tutaj dzieje. I zobaczcie sobie, mamy jeden i drugi sensor, dwie, dwie linie. Przepustnica jest zamknięta. Podajmy jej napięcie pięć woltów i zobaczmy, co się stanie. Zobaczcie, jest otwarta. Wyłączamy napięcie, jest zamknięta. Jak to wygląda tutaj prądowo? No, około dziesięć watów. Prąd nawet jeden przecinek osiem ampera przy pięciu woltach, czyli dosyć mocny silnik. Dobrze, i co mamy na sensorach? Prze-, teraz jest przepustnica zamknięta, teraz jest otwarta. Po prostu te sygnały zamieniają się miejscami. One się w, na środku się krzyżują, no i zamieniają się po prostu miejscami. Teraz jest zamknięta, otwarta, zamknięta, otwarta. Nie ma żadnych zakłóceń, linie nie są postrzępione w trakcie, w trakcie przemieszczania się, nie, nie strzępią się, czyli, czyli sensory działają bardzo dobrze. Nie ma tutaj żadnych zakłóceń, nie ma śladów zużycia. Będziecie widzieć jednocześnie linię i jednocześnie
Tak, i ja tutaj muszę dosięgnąć do sterowania. Widzicie? Otwarta, zamknięta. Otwarta, zamknięta. Tak to wygląda. Te sygnały tutaj się po prostu zamieniają miejscami i na tej podstawie komputer sobie po prostu odczytuje, w jakim położeniu w danej chwili jest klapa przepustnicy. Teraz dałem niższe napięcie. Dzięki temu, zobaczcie, przepustnica otwiera się do połowy. No i linie nam się tutaj krzyżują. Tak. A jak damy wyższe napięcie, pięć wolt na przykład, no to już się nam będzie otwierać do końca. Ok, no i tutaj podobnie jak było w przypadku E G R-a, no to jeżeli nie macie dostępnej fachowej aparatury pomiarowej, no to można sprawdzić jedynie silnik, nie sprawdzicie sobie sensorów, czyli no w tym przypadku silnik to jest jedna trzecia, bo jeszcze jest jeden sensor i drugi sensor i te wszystkie elementy muszą być sprawne, żeby można było powiedzieć, że ta przepustnica jest sprawna. No ale bez przyrządów, no to można sprawdzić tylko silnik, czy się po prostu otwiera i zamyka.
Tutaj tak samo nie wolno pomylić zasilania silnika z zasilaniem sensora i też trzeba pamiętać, że sensor jest zasilany napięciem pięć wolt, a nie dwanaście. Tutaj też nie można podać dwanaście wolt, bo będzie to urządzenie do wyrzucenia.
I to tyle na dziś, a więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!